Plac zabaw ze zjeżdżalniami i piaskownicą, który wygląda jak z bajki. Kryty basen, w którym naukę pływania można szlifować cały rok. W sześciu salach dydaktycznych jeszcze pachnie nowością, a do dyspozycji najmłodszych mieszkańców gminy Kunice są zabawki, piłki i wiele, wiele innych. Takie przedszkole to marzenie nie tylko dzieci, ale i dyrektora placówki.
Jest to placówka na miarę dwudziestego pierwszego wieku. W każdej sali dydaktycznej znajdują się ekrany multimedialne, dywan magiczny, piękny basen z zapleczem, z pięknym zapleczem, świetnie wyposażona kuchnia, profesjonalna kuchnia. Pięć grup przedszkolnych. Mamy dzieci w przedszkolu od trzeciego roku życia do szóstego roku życia.
W placówce czas będzie spędzać prawie setka dzieci. Koszt wybudowania nowego przedszkola przekroczył pięć i pół miliona złotych. W gminie są oprócz tego trzy szkoły podstawowe i jedno gimnazjum.
Jeśli chodzi o demografię, no obserwowaliśmy y, tą sprawę od kilku lat, bo decydując się o budowie przedszkola też musieliśmy y, wiedzieć, ile tutaj uczniów czy, czy przedszkolaków będzie, prawda? I wychodzi nam, że rokrocznie w gminie Kunice rodzi się w granicach siedemdziesięciu, siedemdziesięciu kilku młodych mieszkańców gminy Kunice. Od kilku lat mamy dodatni bilans, że, że więcej się rodzi, jak umiera.
Dzięki temu najmłodsi mieszkańcy gminy mogą rozwijać się w nowoczesnych warunkach. O ich rozwój dbała będzie także kadra nauczycielska i pracownicy, łącznie dwadzieścia sześć osób. W ten uroczysty dzień przywitani zostali występami artystycznymi.
Zajęcia będą trwały od godziny szóstej rano do godziny siedemnastej po południu. Oprócz tego no, my już odbyliśmy pierwsze zajęcia adaptacyjne w dniu dwudziestego dziewiątego, trzydziestego sierpnia odbyliśmy zajęcia adaptacyjne. Dzieci niemalże wszystkie stawiły się z rodzicami na zajęcia przez dwa dni. Myślę, że doskonale się bawiły.
Z warunków swoich pociech zadowoleni są także rodzice, którzy o takim przedszkolu nawet nie śnili.
To różnica jest zdecydowana. Ja dobrze wspominam, mimo tego, że nie było takich udogodnień, jakie są teraz. No mają tutaj taki basen, więc to jest też fajne, że mogą chodzić. No i za moich czasów nie było języków obcych, tutaj mają być. Więc jakby to jest dla mnie zdecydowanie na plus tego, co, co, co było kiedyś, a jest teraz. Nie?
Standard kunickiego przedszkola przewyższa większość tego typu placówek w kraju. Inwestycje budowano niecałe dwa lata.